Miasto Łódź zdecydowało się wreszcie sprzedać lotnisko. Można powiedzieć, lepiej późno niż wcale. To jest projekt, który zapoczątkował jeszcze prezydent Kropiwnicki, który słynął z wielu, z wielu bardzo dziwnych pomysłów, takich na przykład jak Święto Trzech Króli albo likwidacja Parady Techno na Piotrkowskiej. No i on również wymyślił, że to lotnisko ma być takim kołem zamachowym Łodzi. Wtedy to może miało jakiś drobny sens, dlatego że mówimy o latach 2000, kiedy Łódź naprawdę była w fatalnej sytuacji. Ja wtedy wchodziłem na rynek pracy i pamiętam, że do dyspozycji, jeśli chodzi o ogłoszenia w gazecie, miałem albo pracę w Warszawie, albo pracę w Łodzi jako przedstawiciel handlowy. No więc wtedy to może miało jakiś sens, nawet do 2012 roku ta liczba pasażerów rosła, ona tam osiągnęła w pewnym momencie około 400, ponad 400 tysięcy pasażerów rocznie, ale od tego czasu zaczęła spadać. Dlaczego zaczęła spadać? No, z dwóch powodów. Po pierwsze autostrada, po drugie kolej. Wcześniej, jak kiedy nie było autostrady, do Warszawy jechało się 2,5-3 godziny, koleją w sumie podobnie, więc to lotnisko miało jakiś tam sens. Natomiast potem okazało się, że tak naprawdę ode mnie na przykład na Okęcie jedzie się 1,5 godziny z domu, więc właściwie dlaczego miałbym jechać na Lublinek, gdzie przy trochę większych korkach będę tam jechał 40 minut, jeżeli mogę bezpośrednio pojechać na Okęcie i stamtąd lecieć już w zasadzie gdzie chcę. Skutek tego był taki, że ruch pasażerski na Lublinku stanowił mniej więcej 1/100 tego, co na Okęciu. No, kiedy jest lotnisko do utrzymania, na którym się nic nie dzieje, no to trzeba płacić. No i płaciliśmy całkiem dużo. To były dopłaty w ostatnich latach rzędu 25-30 milionów złotych. Czyli jakby dobrze policzyć, to każdy łodzianin dopłacał do tego lotniska mniej więcej 50 złotych rocznie. Dużo, mało? No, wydaje mi się, że dość dużo. No bo tak naprawdę za te 50 złotych rocznie nie dostawaliśmy w zasadzie nic. To znaczy to lotnisko już dawno przestało być jakimkolwiek kołem zamachowym gospodarki, natomiast raczej było obiektem kpin. Może nie aż tak jak lotnisko w Radomiu, ale mimo wszystko dawało takie poczucie, że to miasto Łódź w zasadzie samo nie wie, na co wydaje pieniądze. No teraz przyszedł COVID, liczba pasażerów spadła jeszcze z 200 tysięcy do 100 tysięcy. No i tak naprawdę okazało się, że w ogóle utrzymywanie tego wszystkiego jest kompletnie, kompletnie bez sensu. Pomysł jest w tej chwili taki, żeby ten port lotniczy przerobić na cargo, czyli na ruch towarowy. No ale tak naprawdę to raczej widać, że to jest takie marzenie ściętej głowy, dlatego że ruch cargo w Polsce lotniczy jest w ogóle bardzo mały i właściwie dlaczego ktoś miałby korzystać akurat z Lublinka, skoro może korzystać z Okęcia.
Także prawda jest taka, że to z tego lotniska po prostu zwyczajnie chyba trzeba by było zrezygnować. Ja oczywiście rozumiem, że tak z dnia na dzień trudno przejść od hura optymizmu do katastrofy. W związku z tym myślę, że ten pomysł dotyczący cargo to jest taka próba troszeczkę złagodzenia tej ścieżki schodzenia. Że na razie mówimy o cargo, no a pewnie za rok się okaże, że z tego cargo to nic nie wyszło i właściwie to lotnisko jest tak naprawdę do zaorania i myślę, że to wcale nie jest aż taki zły pomysł, bo tak naprawdę od dużych lotnisk jesteśmy półtorej, dwie, dwie i pół godziny drogi, więc właściwie po co trzymać tego kolosa na glinianych nogach. Bardzo dziękuję.